Wiecie co, co Wam przyniesie nów księżyca w Koziorożcu jutro? Mnie w ogóle koziorożec, jako taki znak w ogóle, no to co widzimy jakby na, że kozica, no nie koziorożec, e, się kojarzy z takim wspinaniem się, wspinaniem się, takim skakaniem po skałach, czyli wskakiwaniem na kolejny etap. I to są bardzo wytrzymałe zwierzęta, raciczki mają piękne, w ogóle te, te kozły, wiecie, te. To, że to jest znak zodiaku, diabeł w tarocie, to jest kolejna rzecz, inna rzecz, ale to jest ogień, to jest wytrzymałość i też, ja bym powiedziała, takie kucie żelaza, znaczy nie ogień, tylko ziemia, to jest trygon ziemi, ale chodzi mi o to, że to jest taka wytrzymałość, a z diabłem mi się kojarzy, bo tam to jest ta energia, czyli taka energia wytrzymałości, kuj żelazo póki gorące. Tak bym trochę w tą stronę poszła. No może się nie znam do końca, ale... Dobra, co przyniesie? Mnie się tak kojarzy i z takim uporem, o, uporem, dążeniem do celu i takim pyk, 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 pyk. Rozumiecie? Kropla drąży skałę, o. Tego Wam wszystkim życzę. No, yy, a z pentakli. Karta brama, dziewczyny. Co dla niektórych, od razu o tym pomyślałam. Mnie się to, znaczy tak, to, że to jest super karta na pieniądze, składaj tam C V, yy, nowa praca, nowy związek też może być. Karta brama, skup się na sobie, idź w nowe, twórz, nie wiem, w możliwości kupienie samochodu, w ogóle ruchomości, nieruchomości, ale to też jest karta ciąży. Jak jajniczek to jest, zobaczcie, ewentualnie tak jakby tu jest też pierścionek, palec, obrączka, co dla niektórych nowe życie. Przekroczysz pewne bariery. No, oby wam się tutaj, tu jest jelonek wprawdzie, ale też rogi ma. <laughs> Też rogi ma, no to wiecie, no, rozumiecie, o co mi chodzi. Takie, wiecie co, skupienie się na tym, co jest ważne, bo pieniądz to jest wartość, to są takie, wiecie co, działania wartościowe, po prostu pomnażasz to, co już masz w rękach, on trzyma to w rękach, czyli tego nie puszczaj, tylko pomnażaj, idź dalej, małymi krokami, dokładnie to, co powiedziałam o tej kozicy. Super. E, powiem Wam, że w ogóle się skupcie na sobie, skupcie się na ludziach, którzy są wartościowi, no trochę taki zdrowy egoizm, czyli no tych, którzy tam żrą wasz czas, um, chcą, przychodzą tylko i wyłącznie po waszą atencję, y, tylko biorą, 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 po pas, pasożytom mówimy nie. E, skrytożercom mówimy nie. E, skup się na relacjach wartościowych, Taki, żeby to miało korzyść, rozumiecie, dla obu stron, symbioza by, żeby była. <clears throat> To są no, nowe prace na horyzoncie, także coś fajnego, coś nowego, pieniądze, ale to jest wypracowane, to nie jest tak, że o, tak przyjdzie. Wiecie co, w ogóle słuchajcie, tarot jest naprawdę takim narzędziem, super narzędziem, gdzie tam sobie można zerknąć, podejrzeć, co by w możliwości mogło być. Jak ja, wiecie co, czytam te komentarze, zwłaszcza na YouTubie, ja nagram taki prawdopodobnie na Prima Aprilis, chociaż już dzisiaj miałam nagrać taki filmik um, ala inne tarocistki, że tam ci będzie jadł z rączki i tego, bo jak czytam te takie komentarze głupie, że czy u mnie coś było kiedyś pozytywnego, tego się nie ogląda, dziewczyny, jak um, nie powinno się tarota oglądać jak telenoweli. Jeżeli ty czy, siedzisz w domu, na przykład nic nie robisz, albo chłop cię pierwszy, drugi, dziesiąty zostawił, nie możesz sobie ułożyć życia, czyli coś jest nie tak, czyli szukaj u źródła. To jest właśnie, to są początki, czyli idź w nowe, o, wiecie co wypadło mi, czyli chciało mi się pokazać, zaraz powiem. <clears throat> Czyli idź w nowe, poszerzaj horyzonty, patrz tam dalej za horyzont, nie wiem, wyjedź, zrób coś inaczej, połącz te kropki. Poszerzaj horyzonty, nie siedź w miejscu, rób, działaj, to jest energia działania, czyli nie siedź na pupie. Jeżeli ty nic nie robisz, nie wyciągasz wniosków z tego, co ci w życiu, nie wiem, umknęło, nie wyszło, um, i, i oglądasz sobie filmik jakiś tam u, u tarocistek, gdzie tam wszystko jest ładnie, fajnie, pięknie, tylko ze sprawdzalnością, no tak myślę, że niekoniecznie, bo są, znaczy ja nie mówię, że u wszystkich, ale większość to, no, chodzi o to, żebyś przyszła i tam ciąg dalszy na prywatnym, tak, no i ci będzie opowiadała gruszki na wierzbie, bzdury i ty sobie czekaj, wkręcaj się w ogóle w relację z gościem, który cię nie chce. To tak, w ogóle super, super, to takie coś jest w ogóle super. Nie można marnować życia na kogoś, kto cię nie chce, na, na takie, wiecie, na takie iluzje. No fajna jest iluzja, no tak, no. Fajne są te takie telenowele, te miłości, harlekiny, tak, tylko no nie zawsze to jest życiowe. Ja czytam karty, no takie energie mi tutaj wchodzą, więc to nie jest ode mnie zależne. Ja nigdy w życiu nie powiedziałabym, gdybym na przykład zobaczyła, jak widzę, jak czytam karty, no nie? Widząc diabła i siedem mieczy, powiedzmy, no to już taki standardcik, no i pięć mieczy jeszcze.
E, nieważne. To, co mnie się pokazuje jako na przykład manipulator, cwaniak, zdradzacz yy, i to naprawdę tutaj wychodzą takie pokaz-, yy, bo, bo wiem, bo mi później jakby mówicie na przykład, no nie wiem, co tam się stało i w ogóle nie, czyli wiem to od was. Yy, to no nie nagrałem filmiku, gdzie diabeł to tak, yy, jest na ciebie tak, no napalony tak, tylko że tak niekoniecznie się do życia nadaje, więc też yy, zależy, co kto potrzebuje. Jeżeli potrzebujesz tyrać na faceta, czekać na faceta, który cię nie chce, przychodzi, rzuca ci ochłapy, jest z tobą tylko dla fizyczności albo tylko i wyłącznie po to, bo na przykład ma z ciebie korzyść, bo mu pieniądze pożyczysz, albo dajesz mu pieniądze, albo podpisujesz mu kredyty, albo, co też po niektóre siedzą z jego dziećmi z wcześniejszych związków, no to tak. No to takie coś jest dla ciebie i rzeczywiście, jeżeli jesteś szczęśliwa i jakby zamykasz się na, w, w błędnym kole, no to tak, to to jest dla ciebie, ale jeżeli potrzebujesz od życia czegoś więcej, potrzebujesz stabilizacji, zaznaczam stabilizacji normalnej, czyli faceta, który ci pomoże, poda pomocną dłoń i są tacy, są, no to to diabeł nie jest dla ciebie. To diabła wtedy trzeba czytać, że wyjdź z tej złotej klatki, albo przejrzyj na oczy, albo w ogóle się ogarnij, na przykład. Diabeł to też są nałogi. Bardzo często nawet nie widzisz tego, że jesteś współuzależniona. No to no, ja czytam karty tak jak czytam, życiowo podchodzę, jestem osobą, która stąpa po ziemi, a nie bujam w obłokach. Dużo przeszłam, to miało być, i to nie tam w miłosnych rzeczach, to tam, bo tam niektóre też coś tam już, jakieś miałam tam przejścia, nie, nie. Akurat tutaj to ja się umiem ogarnąć pod tym względem. Nie mówię, że było kolorowo i ciasteczkowo, ale ja się w, w takim bagnie bym nie umiała babrać, bo ja bym się, to, ja, znaczy ja, myśl, ja bym, nie, to jest w ogóle nie dla mnie. I może ja mam być dla, dla kobiet, którym jakby pokazuję prawdę, żeby zaczął myśleć, aczkolwiek ja nigdy nie mówię, że masz to zrobić, tamto masz zrobić, tylko jak już widzę, że na przykład ktoś nie daje rady, że ma problem, bo niestety też tarot uzależnia, no bo pokazuje prawdę, ty chcesz tego więcej, więcej, więcej. No mówię, że no mówię to, że na przykład no ja też nie wróżę do oporu, odmawiam też wróżenia i no trzeba iść do psychologa, co niektóre panie, bo sobie po prostu potrzebu- bo potrzebujecie fachowej pomocy najnormalniej w świecie.
Psychiczne takie uzależnienia, psychika jak siądzie, to jest, to jest okropne. Ze wszystkim sobie można dać jakoś tam radę. Z psychiką jest bardzo ciężko sobie dać radę i nawet nie wiesz czasami, w jakim jesteś ciemnym dołku, w ogóle masz wypaczone spojrzenie na świat i najnormalniej w świecie nie trzeba się wstydzić prosić o pomoc. Kolejna rzecz, no mnie bardzo często w diable, jak mi później na przykład tam panie, bo jak już widzę tak oporowe karty, no to tam się dopytuję, bo ogólnie się nie dopytuję, tylko mówię to, co widzę, no i w większości się zgadza, no. Ale też są, to nie są tylko uzależnienia, seksy, zdrady i tam takie inne, ale to też tutaj wychodzi na przykład syndrom sztokholmski, to sobie poczytajcie, co to jest, zwłaszcza z takiej jednej talii. No to to już nie jest fajne i to już potrzeba kogoś profesjonalnego, to takiego naprawdę dobrego psychiatry, psychologa, dobrego, bo to też nie każdy jest dobry, bo nie sztuka nawypisywać jakichś tam no, leków i takich tam innego dziadostwa, znaczy no leki wiadomo, że tam trzeba brać, ale nie sztuka jest nawypisywać i zostawić problem nierozwiązany. Także no, do w ogóle czytań, to nie są czytania prywatne, tylko to są czytania ogólne. Tutaj wchodzi dużo energii, każdy, ktoś, każdy coś zostawia po sobie, jakąś cząstkę. Um, to nie jest face to face, to nie jest jeden na jednego, że jest energia tylko twoja i moja. Um, tylko tu jest bardzo dużo energii innych. Więc jeżeli coś nie pasuje, ewentualnie nie pasuje ci to, co widzisz, to po prostu nie oglądaj, idź dalej, przewijaj. Szukaj tego, czego potrzebujesz, bo to w ogóle, w ogóle oglądanie tarota bez sensu, takie przewijanie, scrollowanie jest, jeżeli ty szukasz, tak, tu jest, tu, tak, wróci, wróci za miesiąc czasu, yy, będzie mój, będziemy żyć z pieskiem, kotkiem i czymś tam szczęśliwi, jeszcze gromadką dzieci. No, no i co? No i mija tydzień, dwa, trzy, cztery, czyli miesiąc, nie wraca. Albo wróci, pójdzie, narobi bałaganu w głowie i co? No to po co ci takie coś? Lepiej się ogarnąć. Latka lecą. Złodziej czasu, siedem mieczy, energii czasu. Ani się obejrzysz i tak nagle następne pięć lat, dziesięć lat więcej. A ty stoisz w miejscu. Także no, tu. Poszerzajcie horyzonty, dziewczyny. Tu przyniesie wam, <coughs> przyniesie wam nów w koziorożcu um, takie um, mogą być też, wiecie co, bo tak, to jest pieniądz, a to są nowe perspektywy zawodowe, czyli spojrzysz na coś inaczej, z innej perspektywy, może będziesz chciała, bo tu, tu może być wyjazd. To jest początki, może być jakiś wyjazd za granicę, co dla niektórych. I wiecie co, zwróćcie uwagę, co możecie tutaj e, jakby dołożyć, albo co zrobić inaczej, albo co zrobić, żeby ci się polepszyło. Ja bym powiedziała też nie siedź w miejscu, bo siedzę, od siedzenia w miejscu to możesz ewentualnie hemoroidów dostać. E, wiecie co, kompleksy wam odejdą. Pierwsza moja myśl, to jest karta kompleksów. Jeżeli się czujesz taka, no może też dziecko ci przy... Kurde, ciąża mi się pokazuje, wiecie co? Karta dziecka i tu dla niektórych wesoła nowina. Jeżeli potrzebujesz, no, <clears throat> jeżeli długo jest oczekiwane, tak. To będzie zgodne z, z tobą, przyniesie ci to, czego ty potrzebujesz, potrzebuje twoje serce, twoje wnętrze, czyli radosną nowinę. Ja bym powiedziała tak, może się też ktoś do ciebie odezwać, długo niewidziany, albo jeżeli od kogoś wypatrywałaś kontaktu, to są dwie karty kontaktu, dlatego wam tak mówię. I kolejna rzecz to jest karta kompleksów, czyli odejdą kompleksy, jakby staniesz się dla siebie ważna, cenna, dla siebie bym powiedziała, dla, staniesz się ty ym, ważna, cenna, nie czuj się w obowiązku, nie wiem, komuś służenie, nie zginaj karku tak bez sensu. Kiedy trzeba, to trzeba, ale ym, jeżeli coś potrafisz, to nie bój się zawalczyć o siebie. Powiem wam, fajny czas. No przegadałam trochę, no yy, chciałam, żebyście wiedzieli, bo to, tak co niektórzy to naprawdę traktują to jak bajkę, tak, czary mary, tym bardziej, że jest teraz dużo tych takich e, tarocistek, które, wiecie co, jak robią rytuały, no race odpalają. No i wy się tak cieszycie, tam te serduszka, jak to tam pięknie tego. Weźcie się zastanówcie, czy sto lat temu wiedźma, która mieszkała w lesie, to miała kolorowe świeczki, czy miała, nie wiem, strzały, race, fajerwerki, czy miała woskową świecę, jajko, sól. Wiadomo, że to wszystko poszło jakby do przodu, tak. Ale yy, najlepsze są najprostsze metody, moje zdanie jest takie. Yy, I wszystko róbmy z głową. I przede wszystkim słuchaj siebie, intuicji, bo łatwo jest w tym wszystkim się zagubić, jeżeli ci ktoś naopowiada bzdur. Bo jak się kogoś kocha, to jest żerowanie na miłości, na naiwności innych. Jeżeli się kogoś kocha, zakochana kobieta, zakochany facet jest w stanie bardzo dużo zrobić dla tej drugiej osoby. Wiem, bo jakby do mnie też takie osoby przychodzą. I jeżeli ci ktoś naopowiada głupot, że ta osoba, nie wiem, za rok na przykład się rozwiedzie, czeka na ciebie, kocha cię i, i w ogóle.
I czekasz ten rok, czyli tracisz czas. Po roku nic, no idziesz do tamtej, bo ci naopowiadała, ona powiedziała, że no energie się zmieniły, bo się zmieniają, tak. No i tam w oddali widzi, że będziecie ze sobą. Co to znaczy w oddali? pięć dziesięć lat. No i masz trzydzieści pięć lat, za pięć lat będziesz miała czterdzieści na przykład, a za dziesięć lat czterdzieści pięć. Zegar biologiczny tyka. On się pewnie nie rozwiedzie, no bo jakby też takie są statystyki. Ktoś, też może być pomyłka, energie się zmieniają, ale przeważnie mówią wam to, co chcecie usłyszeć. Więc też uważajcie z tymi w ogóle takimi w oddali długoterminowymi prognozami, bo dlaczego ja do pół roku wróżę? Bo im dłuższy czas w tarocie, tym jest bardziej pomieszana energia. Im krótszy, tym ta sprawdzalność jest lepsza. Dlatego się dobrze sprawdzają na przykład horoskopy na miesiąc. Po prostu. Miesiąc, dwa, trzy. Wystarczy, że pójdziesz inną drogą, zawsze masz co najmniej dwie drogi wyjścia. Pójdziesz inną drogą i ci się już rozpada wszystko. Korzystajmy, tarot jest super, tak, ale korzystajmy z głową, myślmy i naprawdę też życie nie jest bajką, jeżeli facet, na przykład teraz no już mówię standardowo do kochanek, jesteś jego kochanką dziesięć lat i mówisz na przykład, że nie wiem, prowadzi podwójne życie. Nie, nie, on nie prowadzi podwójnego życia. Ty jesteś na boku, on ma swoje życie z żoną. Ty jesteś potrzebna w jakimś tam celu. Ma ciebie uwiązaną, trzyma sobie, bo też niełatwo taką znaleźć, żeby... Bo też nie oszukujmy się, są kobiety, które nawet jeżeli wchodzą w takie układy, no to na przykład po miesiącu, dwóch, trzech, pół roku stawiają granice, że nie będą tą drugą. Jeżeli tam opowiada, mówię, jeżeli facet opowiada, że on jest nieszczęśliwy i w ogóle, no i co? No i jest nieszczęśliwy, ale jeździ na, chodzi z żoną na wesela, na imprezy, sylwestry, jeździ z żoną na wczasy, na Majorkę na przykład. To jest nieszczęśliwy czy nie? Jakby był nieszczęśliwy, to by nie jeździł. Albo jeździłby z dziećmi, albo by coś tam wymyślał. A, do ciebie, a ciebie blokuje w telefonie, odblokowuje cię y, raz w miesiącu, y, przyjeżdża, jest upojnie, a później to on się musi zastanowić, albo że on kocha, ale teraz to nie może, bo kredyt. Włączajcie myślenie. Jeżeli ci ktoś mówi, ja do, ale do czego zmierzam? Jeżeli ci ktoś mówi, <clears throat> że tak, ty widzi tam tą waszą świetlaną przyszłość, rozkłada karty na dziesięć lat i na przykład za siedem lat, to ty się w ogóle zastanów, czy w ogóle jest sens czekać, babrać się w tym i jakie, jakie w ogóle tam, jakie to ma perspektywy. Bo ty przeważnie jesteście bardzo, znaczy przeważnie, no wszystkie jesteście, każdy jest tam piękny na swój sposób, mądry. Czekacie na ułudę, złudę. Poza tym, no dziewczyny, no życie też wchodzi. Zastanówcie się, czy takiego delikwenta na przykład potem stać na alimenty. Bo później też wchodzi życie, żona złapie za, za twarz, nawet jak do ciebie przyjdzie. Żona złapie za twarz, niech ma dwójeczkę dzieciaczków, po tysiaczku. Trzeba coś opłacić, wynająć. Ile zostaje? No i co? Nie wróci z podkulonym ogonem? Wróci. Ja dlatego ja tak podchodzę do życia, tak czytam, tak wam, znaczy nie mogę radzić, ale tak mówię, jak widzę. Te, które do mnie przychodzą na panie, na prywatne, no w większości są bardzo zadowolone. Jestem szczera, prawdomówna, na pewno nie zmienię swojego y, toku wróżenia, nie będę opowiadała bzdur, no może na prima aprilis <laughs> zrobię takie, e, zrobię takie czytanka, mam pomysły. Takie czytanka, tak was będą tam kochały wszystkie, że po prostu po trzech będziecie miały i stópki was będą całować i w ogóle na rękach nosić i jeszcze jak będziesz z nim brała ślub, to może tam jakiś wpadnie do tego kościoła i że mu, moja ci ona i tam takie bzdury. No to to nie jest, wiecie, no. Kto będzie mądry, to zrozumie. A innym nie będę tłumaczyła. Pozdrawiam.